Wspólny, <laughs> wspólny obiad, wspólne koryto. Chciałem coś innego powiedzieć, ale tak mi się teraz skojarzyło. Zrobi się troszeczkę cieplej, to wezmę oba ciągniki, umyję. Tym prawdopodobnie wybiorę się na myjnię, tak jak w zeszłym roku. Na tym jest więcej błota, aczkolwiek może te błoto zrzucę z niego po prostu tak mechanicznie, ręcznie. I może też pojadę na myjnię, bo ostatnio wiedziałem, że koparko ładowarka się tam kąpała, więc skoro koparko ładowarka może, no to... A ja w zeszłym też roku mogłem, to myślę, że w tym roku też będę mógł. Także tanko, tank sznele robimy. E, jednym i drugim. No i czekam na odbiory kukurydzy. Jak kukurydzę przyjadą, odbiorą, to pozabieram worki z nawozem z, z hali, powstawiam je sobie do chlewni, no i wtedy sprzęt pochowam do hali. Taki miszmasz, ale inaczej się nie da. Nagrałem wam też, bo wiele osób o to prosiło, tutaj amortyzację. Agnieszka kierowała, ja się z tyłu trzymałem i to nagrałem, jak ona tu pracuje, ale powiem wam uczciwie, że z filmu praktycznie nic nie widać. No wrzucę wam może jakiś fragment. Ale ja tu cały się ruszałem, kamera mi się ruszała, tak, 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 więc ciężko cokolwiek zobaczyć, zweryfikować, jak to w ogóle tam działa. Wymieniam opony w M C K u. Ta jest w dobrym stanie, tam no nie wiem, ten jaki on jest tam duży. Z dwa centymetry może ma bieżnik, może nie, nie, chyba nawet nie ma. Ale w tym drugim kole już chyba trzeci czy czwarty raz kapeć się robi, tam już jest w ogóle wrzucona dętka, powietrze schodzi, mam tutaj jako ostatnio widzieliście. Zamówiłem już mitasy jakieś tam, dobra, jeden zatankowany, teraz drugi. Jakieś tam mitasy zatankowy kupiłem, zamówiłem, dwa osiemset chyba brutto za sztukę. I do siódemki też chcę nowe opony. W siódemce mam chyba z przodu sześćset na sześćset na, nie wiem, na siedemdziesiąt na R dwadzieścia osiem chyba, albo dwadzieścia cztery. Z tyłu mam siedemset dziesiąt w siódemce na siedemdziesiąt na R trzydzieści osiem. No i No już jak wymienić to chyba komplet, bo zresztą i przód, i tył już jest taki mało wiele, więc no tam, tam będzie już bardziej bolało po kieszeni. No i tak powiem wam szczerze, się zastanawiam, powiedzcie, jaką ewentualnie, jaką ewentualnie markę możecie polecić. Powiem tak, ciągnik u nas będzie jeszcze pracował na pewno kilka lat, ale myślę, że to nie będzie dziesięć lat, to będzie może pięć lat, jeżeli chodzi o siódemkę. No bo jednak kusi troszeczkę pójść krok dalej, w jakąś bardziej automatykę, nie wiem, automatyczną skrzynię, miękką oś, no my tego w siódemce nie mamy, przydałoby się. Natomiast też mówię, to jest jakiś tam okres kilku, na pewno kilku dobrych lat, więc no nie będę szukał na pewno marki premium. Nie chcę też czegoś najtańszego, chciałbym właśnie jakiegoś średniaka, nie wiem, właśnie Mitasa, nie wiem, B K T. Zawsze chciałem te Werdes, Werdestein, wa, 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 coś takiego, te mi się zawsze podobały. Ale to też raczej jest taka półka trochę wyższa. Dobra, zatankowane. Panie, zatankowane, łącznie dwieście trzydzieści osiem litrów. Dwa ciągniki. No ten nie był, tu było gdzieś trzy czwarte, w siódemce były, w sześć szóstce było gdzieś nie, jedna trzecia, nie, w siódemce była gdzieś jedna piąta w baku. Także proszę ja was, tak to wychodzi. E, tak to, proszę ja was, wygląda. I zaraz odstawiam sobie szóstkę do hali, a tego biorę, muszę przy chałupie trochę tam jeszcze podwalić. Jakiś tam pierdół. No i mówię, ciągniki do, do ogarnięcia. Tutaj w środku syf niemiłosierny. Zresztą powiem wam tak, nie chciało mi się. Co ja będę ukrywał? Co będę wam tu świrował, że miałem nie wiadomo jaką robotę, bo nie miałem. E, natomiast mi się po prostu nie chciało. I taka też uwaga, bo e, zrobiliśmy jakby dwie próby. Gdzieś tu Agnieszka była z Kubą. Znaczy była u kury, ale lepiej się rozejrzeć raz za dużo niż raz za mało. E, I jaka uwaga, że na... Myślałem, że jak będą poduszki miały mniej powietrza, będą takie bardziej e, elastyczne i będą bardziej pracować. I się okazało, że nie, że lepiej pracowały... A, mam odłączone. Lepiej pracowały, gdy było więcej powietrza, gdy były twardsze. Wiadomo, wtedy one były jakby wyższe. No właśnie. Były jakby wyższe i miały większy ten poziom, większy skok może, tak? Tak to nazwę. Ale tak mówię, no z, z filmu to guzik widać, nie? O, nie na... Aha, krat, dobra, dopiero kreski. <coughs> Kreseczki tutaj na No jak to się mówi? W, w poziomierzu? Jezus Maria, jak to się fachowo nazywa? Od poziomu paliwa dopiero rosną, no. No, już są praktycznie wszystkie. No, także tak to wygląda, że trochę grosza trzeba będzie wrzucić w tym roku w te ciągniki. W opony przede wszystkim. W opony przede wszystkim. Dziś otrzymałem też zapytanie odnośnie wentylacji silosów i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie. U mnie praktycznie dzisiaj, no nie, no cały dzień bym skłamał, jakbym powiedział, że cały dzień chodzi. Pół dnia. Pół dnia wentylator dmucha na dwa silosy. Tu jest paszowy, tu jest z pszenicą, tu pszenica przygotowana na sprzedaż. Przesypywałem sobie z tego silosu. Tu mi zostało jeszcze ze trzydzieści ton. Pusto. Tu ze trzydzieści ton. W chlewni mam dobre trzydzieści ton. Tu jest stówka, tu już będzie ze sto sześćdziesiąt. No i w tym jest W tym jest jakaś końcówka, no mam gdzieś ze sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt ton. Dobra, już teraz nie będę chodził, wam pokazywał. Ym, tutaj jest zboże paszowe. Ja już wam wspominałem, które mam też i od zeszłego roku, więc wentyluję. To jest najlepsza pogoda, kiedy jest przymrozek, jeden stopień, dwa stopnie na minusie. Słonko dzisiaj było w ciągu dnia. To jest naprawdę bardzo fajna, bardzo fajne są warunki do tego, aby wentylator pracował. Nie bójcie się, jak jest przymrozek, śmiało, śmiało, śmiało można włączyć dmuchawę, przedmuchiwać, ostudzić, jeżeli zboże jest gdzieś tam trochę ciepłe. To naprawdę jest, jest, nie ma absolutnie żadnych przeciwwskazań, nic złego się nie dzieje. Taka wentylacja ma tak naprawdę same plusy. Sąsiad tutaj za drzewami walczy po kukurydzy. New Hollandem sieje. Z takim zestawem. A tu stoi Masejek. Czekajcie, gdzie on jest? O! Masej na skrzyni Dyna V T z taką talerzówką. Jednym jeździ, potem drugim i tam sobie sieje. U nas było tak mokro, mi się udało zasiać tutaj akurat. Widzicie, mam właśnie tą górę po kukurydzy. Mi się udało zasiać, to był ostatni taki moment. Mimo tego, że to i tak wygląda dziadowsko, to mi się udało zasiać w jakichś tam w miarę warunkach. A tu sąsiad chyba ze trzy razy próbował, no i, i się nie dawało. No i w końcu śmiałem się do niego, mówię, no trzeba czekać na przymrozek. Ale to wcale nie do końca było takie, że tak powiem, śmieszne do końca. No bo jak widzicie, sieje. I uważam, że, że dobrze robi. Też bym siał. Gdybym nie zasiał tej góry, to czekałbym na takie warunki i jakby były takie warunki właśnie jak dzisiaj, tak jak on sieje, to sam bym też pewnie siałbym. Nie czekałbym już na nic innego, już bym siał.